Dzisiaj gramy sobie kolejny raz w Minecraft Dungeon Wars. No i wiecie, spróbujemy tutaj coś porobić, coś tutaj przejść. No i dobra, idziemy sobie tutaj dalej. No i tutaj spróbujemy dzisiaj, wiecie, coś tu porobić. Spróbujemy przejść też jakiś poziom. Nie wiem teraz, gdzie mam iść. Może... Nie wiem, gdzie mam iść. Aha, chyba tym mostem. Tak. Co ja teraz mam strzelić w to? Tam trzeba coś chyba odblokować, coś tak czuję. Dobra. Tu to było. Można... Ja nie mogę z tego wyjść. O, wodę na chwilę. Dobra. Ale nie wiem, gdzie mam iść. Może do tego domu tu wejdę. A? No to się... A? No i jestem w jakimś domu. Co? Ja mogę wejść do domu jakiegoś, dobra. Tu się nie, tu też się idzie gdzieś. Dobra. Taki dom. Dobra, wychodzimy z tego domu. Dobra. Można pić? Aha, to jest... Możecie napisać w komentarzu, co to jest, bo ja nie wiem. Piję to, można to pić. Tylko wiem. Dobra. Co ja zrobiłem? Widzieliście to? Patrzcie.
Co to było? Dobra. A masz. Fajna ta mapa nawet. Dobra. Nie. O, gdzieś weszłem. Dobra, idziemy sobie tam. Tu też, tu byliśmy. Patrzcie, gdy się strzela, to tak te strzały lecą, zobaczcie. Oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dobra, niby tutaj będziemy sobie dzisiaj grać na tej mapce. Nie wiem, co będziemy tu w ogóle robić. Idziemy może też w tym domu. Dobra. Już jedna osoba mnie ogląda. Fajnie. Dobra. Dobra, coś tutaj musimy... Nie musimy się nudzić. Dobra. Dość jeszcze... Ej, to wygląda, gdyby jakiś złodziej przyszedł i by tak do domu. To tutaj się właśnie... To mnie zastanawia, co to jest. Patrzcie, jak go bije. Okej. No jest niezniszczalny, bo ja go nie mogę pokonać. Idziemy może sobie tu. Dobra, nie wiem, na takiej gdzieś wysepce się odrodziliśmy. Tu się... Nie, myślałem, że tu się da wejść. Dobra. Ciekawe, czy się zrobi noc. <gasps> Ja mam mega plan. Aha, bo ja chciałem, żeby ta strzała na dół poleciała. Patrzcie, kręcę się i... Wow, takie... Ej, pójdziemy jeszcze raz do tego domu.
Jeszcze raz tym mostem. A ja bym chciał tam przejść. Chcę coś zrobić. Ej, ktoś we mnie tu chyba strzelił. Stąd. Tutaj była ta strzała. Coś podejrzanego się dzieje. A! Z drzewa wpadłem, dobra. I ćwiczymy strzelanie z łuku. Na przykład jestem tu i muszę przejść w to. No udaje mi się, bardzo łatwe. Patrzcie, teraz z tego może też mi się udaje. Na przykład z tego. Nawet nie widzę czego. O, tak trafiam go. A teraz będziemy sobie robić coś bardzo trudne. Coś bardzo trudniejszego, wie. Tak, go strzelam chyba. Tak, bo jest takie tam żółte, tak strzelałem go. A teraz na przykład z tego. Dobra, wchodzimy do tego domu. Ja mogę wejść tu. Dzisiejszy odcinek jest, gdzie jesteśmy w takiej mapce. Dobra. Ćwiczymy strzelanie z łuku. Ja go strzelałem stąd. I wow. Ej, ja wiem teraz, z czego będziemy strzelać. Pójdziemy sobie tu. Stąd. Nie, bo tutaj by ten. Albo nie! Ej, gdy zginiemy, to się chyba odrodzimy w tym samym miejscu. Zobaczymy. Okej. Zabiję się. O, bardzo, ale to bardzo mało tych serc. Mam teraz chyba za hita. Ło! Co to było? Dobra.
Ile mam? Jak mam mało serc, uwaga. Jak mało serca! Odrobinkę tylko i teraz? Bardzo. Odrodziłem się chyba w tym samym tak, w tym samym miejscu. Wszystko jest takie same. Dobra. Można tam, nie, tam nie można przejść. Dobra. Ja w ogóle nie znam się tak na tym Minecrafcie Dungeons, więc nie wiem, czy będę taki dobry. Dobra. Stąd nie mogę przejść, bo mam ścianę. Stąd mogę. Też nie mogę? Ej, gdy to na przykład by był, jakby to powiedzieć, król piragerów i my musimy go pokonać. Tak się bawimy, nie? Że go musimy pokonać, nie? Dobra, on mi nic nie robi. A masz ty... I pokona mnie. Już na pewno by mnie pokonał. Jeszcze... Już nie mam strzału. Jest niezniszczalny. Dobra. Tu się da skoczyć? Nie. I te strzały leciały tu. Tu. A nie, nie leciały w to. Dobra. Ten filmik będzie trwał tak 14 minut, jeszcze 3 minuty. Jeszcze jeden nagram. Dobra. Takie jest najszybsze tempo strzelania. Dobra. Patrzcie, jak te strzały w ogóle lecą. Musimy się skraść do tego. Na razie mnie tak niby nie widzi. O, teraz musimy się skryć tu.
Nawet fajny ten odcinek, że jesteśmy na takiej jakby wyspie i tutaj sobie... O, jeszcze raz wejdziemy do tego domu. I udajemy, że coś konstruujemy w craftingu. Ej. Ktoś przychodzi. I to wygląda, gdyby strzelał do tego domu. Patrzcie, gdyby tam... Ej, tam jest takie żółte w tym domu. I to wygląda, gdyby miał jakąś rurę z jakąś wodą. I tam gaszę to, zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze to niebieskie, gdy leci. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem. Oczywiście, no, nagram dzisiaj kolejny odcinek. Zostawcie suba z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. A tutaj, patrzcie, ile tu strzału już strzeliłem. No dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i sobie z dzwoneczkiem. Pa!